Siemanko, chciałabym dzisiaj Was zaprosić na podróż do Hiszpanii, do Pedro Almodovara i jego najnowszego filmu Ból i Blask.
No ha sido un buen hijo, hijo mío.
Pedro Almodovar wraca do nas z nowym dziełem i wszystko, co wiecie o Pedro Almodovarze, co widzieliście, możecie przekreślić po prostu, bo Pedro Almodovar wyznacza nowy kierunek w swojej twórczości. To jest ten kierunek taki najbardziej dojrzały, ten taki może nie ostateczny, ale końcowy swojej artystycznej podróży. I ja jestem, ja jestem zachwycona, e, <laughs> oniemiałam z wrażenia podczas seansu i już nie mogę się doczekać kolejnych jego e, filmów. Ja jestem wielką fanką Pedro Almodovara, ale Ból i Blask oceniłam najwyżej ze wszystkich jego filmów. Jeżeli chcecie wiedzieć, to jest dziewięć na dziesięć. Dlaczego nie ma dziesiątki? To no właśnie, ciężko stwierdzić, dlaczego ja nie dałam dziesiątki. To jest zastanawiające. Może ja przy końcu tej recenzji sama dowiem się, dlaczego jednak nie dałam e, dziesiątki. Ale czegoś mi brakowało, bo tak jak recenzenci porównują Ból i Blask e, do takich filmów jak osiem i pół Felliniego, ja jeszcze bym tutaj jednak pokusiła się na, mm, na porównanie do cudownego filmu Ingmara Bergmana, Tam, gdzie rosną poziomki. I no to jest film po prostu dla mnie y, kamieniem milowym y, w całej kinematografii, ale to oczywiście jak zwykle już zaczynam, e, zaczynam już lecieć w jakieś przestworza swoje myślowe, więc wróćmy do Bólu i Blasku. I może dlatego, że ja tak uwielbiam mm, twórczość Ingmara Bergmana i ten film, który też był rozliczeniem z całą twórczością artysty, może dlatego nie mogę dać dziesiątki Bólowi i Bla-, Bólowi i Blaskowi. Film, filmowi, najnowszemu filmowi Al-, Almodovara, bo jednak nie do końca czułam tę boskość w tym filmie. Tak, tak bym to nazwała. E, ale dobrze, przejdźmy w takim razie najpierw do filmu, a później zacznę e, tutaj laurki składać samego, samemu twórcy. Film jest bardzo ciekawy, ale dlaczego ciekawy? Antonio Banderas, który zagrał rolę swojego życia. To jest rola życia Antonio Banderasa, a Penelopecruz, chociaż mogłaby grać w tysiąc, po prostu w milionach e, amerykańskich e, filmów e, i naprawdę nigdy nie będzie bardziej magiczna i bardziej cudowna niż w filmach Pedro Almodovara. I taka jest prawda i jeżeli się nie zgadzacie, to, <laughs> to ja i tak wiem, że mam rację.
No tak, <laughs> jestem zachwycona po prostu tą dwójką w tym filmie, ale Antonio Banderas robi, robi całą robotę i kradnie całe show. Gra Salvadora Malo, który jest alter ego Pedro Almodovara, a zarazem ten film jest o, o rozliczeniu z przeszłością, o nie zamknięciu pewnych etapów, a raczej taką nostalgiczną podróżą do korzeni, gdzie spotyka też za sprawą tego, że dowiaduje się, że jego film jest odrestaurowany. To był film, który zdobył wielkie uznanie i tak naprawdę od tego filmu zaczęła się jego międzynarodowa kariera. I to jest pretekst, żeby spotkać się z aktorem, z którym właśnie ten film go poróżnił, ponieważ panowie mieli różne wizje tego, jak ma wyglądać dzieło. I ja trochę też odczytuję, że tym aktorem jest poniekąd też sam Antonio Banderas, chociaż tego aktora gra zupełnie inny aktor. I to jest taki film w filmie opowiadający o filmie. E, mam nadzieję, że nadążacie, nadążacie, o co mi chodzi. E, I Salvador Malo, który przeżywa pewną niemoc twórczą, zaczyna sięgać pamięcią do swojego dzieciństwa, do pierwszej miłości, pierwszej fascynacji, fascynacji kinem. I teraz uwaga, bo będzie trochę spoiler, spo, będę trochę spoilerować. Podczas tej fascynującej podróży po zakamarkach swojego umysłu w oparach heroiny, tego bólu, bólu fizycznego, on na końcu znów odkrywa swoje powołanie, a jego powołaniem jest kino, tworzenie sztuki i po prostu pokazywanie tego światu. Ja tak odczytuję ten film. Oczywiście to jest na pewnym tylko podłożu, bo ten obraz jest szalenie uniwersalny i każda, i tak naprawdę każdy może odczytać go z perspektywy swojego położenia, na jakim jest etapie życia. Bo to jest o artyście, który jakby dobre lata ma już za sobą i próbuje odnaleźć się w tym świecie i w tej sytuacji, której się spotkał. Jest to aktor, jest to artysta, reżyser, który bardziej zbliża się już do kresu swojego życia i który ma już wszystko teoretycznie za sobą, a jednak ten jego wewnętrzny artysta, ten taki duch twórczy próbuje jednak wybić się z tego obolałego ciała. Co też jest ciekawe, jak Ja to zauważyłam, jak wydarzenia, które wydawać by się mogło, zupełnie, zupełnie mogą nie mieć znaczenia w danej chwili, tak naprawdę oddziałują na nas i na całe nasze życie. Jak osoby, które niby mogły mieć dla nas znaczenie w pew- na pewnym etapie życia, tak naprawdę nigdy tego znaczenia nie miały. I to też pokazuje kino, ale tak naprawdę pokazuje nie tylko obraz, ale także te uczucia, które nam towarzyszą na różnym etapie naszego życia. I tak jak już wspomniałam, Antonio Banderas zagrał tutaj rolę, naprawdę rolę swojego życia i ja tak wspaniałej gry aktorskiej, mm, ja zawsze oczywiście się zachwycam rolami, ale dawno nie widziałam tak wspaniałej gry aktorskiej mm, i tak wysublimowanego, mm, wysublimowanego pokazania swojej postaci. Ja oczywiście może troszeczkę tutaj mm, nadinterpretuję tą grę, ale ten sposób gry bardzo mi przypomina mm, pewną rolę, a dokładnie rolę Smileya, czyli Gary'ego Oldmana w Tinker Tailor Soldier Spy, gdzie Gary Oldman też był bardzo wyważony, bardzo stonowany, ta gra była mm, bardziej tak do wewnątrz. I mimo że tutaj Antonio Banderas też pokazuje obolałe ciało, ten ból, to ja widzę, że ta rola jest skierowana do środka. On ciałem przekazuje, ale to wszystko wydobywa się z czeluści jego ciała i to jest tak pięknie pokazane. Ta gra, tak jak mówię, to jest taki, tak, jed, tak, to jest naj, taki najwyższy pułap, jaki chyba może z, stworzyć aktor, czyli gra pozbawiona tej takiej ekspresyjności, nadinterpretacji wszystkiego, e, tylko ta, to jest to i to już trzeba mieć e, naprawdę taką dojrzałość, mm, dojrzałość aktorską, artystyczną, żeby coś takiego zrobić. E, I naprawdę, jeżeli, <laughs> jeżeli kojarzycie Antonio Banderasa z maski Zorro, to zapomnijcie o tym Banderasie, bo to jest zupełnie nowy Banderas. I tak jak Almodovar przychodzi do nas już z zupełnie inną, inną, znaczy może czy inną stylistyką, tam barwy dalej do nas tak krzyczą, to wszystko jest sensualne, ale to nie jest takie, jak było do tej pory. U niego górował kicz, rozedrganie takie, a tutaj niby to wszystko mamy, ale to jest podane w taki sposób wykwintny, wyrafinowany. Ja, ja kocham nowego Almodovara, kocham starego Almodovara, ale faktycznie uwielbiam patrzeć na rozwój, na rozwój prawdziwego twórcy, bo Almodovar jest prawdziwym artystą, nie jest rzemieślni-, nie jest rzemieślnikiem. On rob-, on robi kino Po to, żeby pokazać sztukę, a nie żeby po prostu nabić sobie hajs. I ja za to kocham Almodovara, mam nadzieję, że Wy też pokochacie Ból i blask. I to już oczywiście jest potwierdzona informacja, bo Ból i blask będzie pretendował, jest na liście oczywiście do Oscarów. Mam nadzieję, że przejdzie tą całą drogę i ja trzymam kciuki i mam nadzieję, że za parę miesięcy Almodovar będzie triumfował ze złotą statuetką. Trzymam kciuki za Antonio Banderasa, bo ja myślę, że też nominacja się tutaj posypie. I oczywiście również trzymam kciuki za Penelopecruz, której może też trafić się nominacja za rolę drugoplanową. Tak więc zapraszam na Ból i blask. Czasem, tak jak to jest pokazane w filmie, trzeba dużo bólu przejść, aby rozbłysnąć najmocniej. Zapraszam na kolejną recenzję i to wszystko ode mnie. Pa!